Średnia cena za fotografa ślubnego na rok 2024 to 4000 zł.
Wiedza, konkrety, dane i poradniki. Wszystko o reportażu ślubnym.
Otrzymałem oferty od 34 fotografów. Większość mieściła się w przedziale 3500-4100 zł. Obliczenia, które Wam podam, są przybliżone, orientacyjne, więc nie wchodziłem jakoś mega w szczegóły. Daje to jednak jakiś obraz, ile powinien kosztować fotograf w 2024 roku. Zobaczcie sami. Jeżeli chodzi o koszta, ZUS bez składki chorobowej to rocznie około 17 825 zł. Mówimy tu o pełnym ZUS-ie, nie tym mniejszym. Księgowa to około 200 zł, niech będzie miesięcznie, więc rocznie 2400. Składka zdrowotna zakładałem 400 zł miesięcznie, ale przy obecnym systemie płacenia składek może być to w niektórych miesiącach dużo więcej, w zależności od zarobków. Także rocznie na razie liczymy 4800 zł. To koszta związane tak naprawdę z samym prowadzeniem działalności, ale kosztów jest też więcej. Jakie? Zobaczcie teraz. Jeżeli chodzi o prowadzenie strony, ubezpieczenie sprzętu, wszelkie inne usługi, zakładam tutaj serwer, domena, ubezpieczenie na sprzęt i usługi typu Dropbox, to rocznie niech będzie to minimum 2000 zł. Jeżeli chodzi o jakieś raty na sprzęt, na przykład dwa aparaty, dojazd na wesela, amortyzacja auta, to liczę rocznie około 9000 zł. Marketing, edukacja, szkolenia to niech będzie 500 zł miesięcznie. Wszelkie warsztaty i szkolenia to mniej więcej 2400 rocznie, więc na potrzeby moich obliczeń roczne koszta to 8400 zł. Z moich obliczeń wynika, że miesięczne koszta to jest około 3700 zł. Rocznie wyjdzie to 44 400.
Więcej niż 19, że nie będzie.
Czyli nie będzie więcej niż 19, czyli będzie od, czyli tak, może być i 15.
Tak jak mówię, to są bardzo orientacyjne koszta, one mogą być dużo większe przeważnie, ale to sobie przeliczymy w takim podsumowaniu za chwilkę. Musimy wiedzieć też, ile chcemy zarobić. Także przyjąłem trzy opcje. Minimalna krajowa, czyli miesięcznie 3200 zł na rękę. Rocznie to jest 38 400. Liczę tutaj pełny etat i 26 dni urlopu i to jest kwota na rękę. Także jeżeli jako fotograf ślubny chcielibyśmy zarabiać 3200 na rękę i nawet jak pojedziemy na urlop, no to po prostu, żeby to mieć 3200 miesięcznie, niezależnie od urlopu, no to będzie nasze pierwsze obliczenie. Drugie, gdybyśmy miesięcznie chcieli zarobić 5700, czyli rocznie 68 400, no i więcej niż 70% Polaków, czyli miesięcznie 7 na rękę, rocznie 84 tysiące. Przyjąłem takie trzy opcje dla moich obliczeń. Zobaczmy, co z tego wyszło. Jeszcze nic nie wyszło, bo najpierw musimy przeliczyć jakoś pracę fotografa. Oczywiście to będzie mocna zmienna. Ja tutaj uśredniłem jakoś i z moich obliczeń wynika, że czas poświęcony na wesele to 28 godzin, 14 mniej więcej reportaż, 5 selekcja, 7 obróbka, 2 godziny na obsługę klienta, kontakt i tak dalej. Czas na inne sprawy to niech będzie chociaż godzina dziennie, czyli marketing, księgowa, spotkania i tak dalej. Przyjąłem dwie opcje, 25 i 30 wesel, czyli taka ilość całkiem spora. I w moich obliczeniach ważne jest, żebyście wiedzieli, że brałem pod uwagę sam reportaż na około 10-12 godzin i 250-350 oddanych zdjęć. Bez dodatkowych albumów, bez dodatkowych sesji w inny dzień. Tak naprawdę sam reportaż, dzień ślubu i same zdjęcia w formie cyfrowej. Czyli de facto jeden dzień pracy na zleceniu. Koszta te pierwsze są minimalne, bo nie uwzględniałem tam podatku dochodowego na przykład, czy nie uwzględniałem tam wszelkich innych dodatkowych kosztów, a także większej kwoty na składkę zdrowotną po prostu. To dlatego właśnie dorzuciłem dwie dodatkowe opcje. Pierwsza zakładająca 10 tysięcy złotych rocznie kosztów więcej i druga 16 tysięcy złotych kosztów rocznie więcej, które mają pokryć właśnie jakiś podatek dochodowy, jeżeli by taki był, i wyższą kwotę na ZUS, a także poszerzony marketing, więcej szkoleń, czy jakieś inwestycje w sprzęt.
Jeśli potrzebujesz konkretnej wiedzy z zakresu reportażu ślubnego, twojej pierwszej strony www lub obróbki zdjęć, to sprawdź link w opisie.
I to dzięki temu bardziej urealnione są te moje obliczenia. No to przyjrzyjmy się, ile byśmy musieli brać za jedno wesele, gdybyśmy te wszystkie moje założenia wzięli pod uwagę i chcieli zarabiać minimalną krajową. Przy 30 weselach to jest kwota 2760, przy 25 weselach 3310. To są kwoty w tej opcji z najmniejszymi kosztami. Jeżeli koszta nam trochę wzrosną o te 10 tysięcy, no to przy 30 weselach mamy 3090 zł, przy 25 weselach 3710 zł, przy największej opcji przy 30 weselach 3290 zł i przy 25 weselach 3950 zł. Zakładam, że przy zarobkach na minimalną krajową te koszta z podatku dochodowego czy ze składki zdrowotnej nie będą takie wysokie, więc można założyć te dwie pierwsze tabelki, że są bardziej wiarygodne, ale to dalej mimo wszystko minimalna kwota jakaś tam to jest około 3000 zł, by zarabiać minimalną krajową. Tak wynika z moich obliczeń. Pytanie tylko, czy chcemy zarabiać minimalną krajową, zakładając własną działalność gospodarczą.
Kurwa, oczywiście, że.
Nie, nie, więc jeżeli zakładamy większe zarobki, na przykład średnią krajową, to wygląda to tak. Przy 30 weselach w tej opcji najmniejszych kosztów to jest 3760 zł za wesele. Przy 25 weselach to jest 4,5 tysiąca złotych za wesele. Kolejna opcja to jest 4090 i 4910 przy 25 weselach. Przy 30 weselach to jest 4290 zł, przy 25 weselach 5150 zł. Przy tej opcji powiększonej o 16 tysięcy złotych rocznie. Z tego wynika, że średnia krajowa to pewnie będzie koszt w granicach 4000 złotych za wesele.
Tak mniej więcej, bo ta najniższa opcja to jest 3700, ta najwyższa 5100, no myślę, że 4, 4 z hakiem. A co jeżeli chodzi o tą najwyższą opcję, największych zarobków, to przy 30 weselach to jest 4280 zł, przy 25 weselach 5140 zł. I są to kwoty zakładające to minimum, jeżeli chodzi o koszta. Wydaje mi się, że to przy tych zarobkach byłoby nie do osiągnięcia, więc dużo bardziej będą wiarygodne te dwie następne tabelki, czyli przy 30 weselach 4610 zł albo 4810 zł, a przy 25 weselach 5540 lub 5780. Taka najrealniejsza kwota, wydaje mi się, że to jest około 5000 zł za reportaż, sam reportaż. Jestem świadomy, że często musiałem iść na jakieś uproszczenia, żeby to mimo wszystko nie trwało kilkunastu bądź kilkudziesięciu minut, a i tak już chwilę trwało. Więc nie wchodziłem w jakieś mega detale i szczegóły, ale to da jakiś nam obraz mniej więcej przedziału 3, 4, 5 tysięcy za sam reportaż. Jestem też świadomy, że niektórzy mogą zaniżać koszta za reportaż, bo wiedzą, że na przykład dosprzedadzą albumy czy sesje i to jest jakaś dodatkowa możliwość zarobku. Wydaje mi się, że cena za reportaż 3,5-4,5 tysiąca jest całkiem sensowna i normalna, zwłaszcza jeżeli dosprzedajemy albumy czy jakieś inne sesje jeszcze robimy. To przy 25-30 reportażach rocznie pewnie da się z tego żyć. Tak mi się wydaje. Jak powinna wyglądać oferta fotografa ślubnego? Nie ma na to jakiegoś złotego środka, ale moja oferta wygląda tak, że oferuję 300 zdjęć po obróbce, 10 godzin pracy na reportażu, krótką sesję w dniu ślubu i dojazd na ślub w cenie do 200 km w jedną stronę. Całą resztę klient może sobie dobrać, czyli jeżeli chce dodatkowe godziny mojej pracy, bo na przykład jego ślub się zaczyna o godzinie 13, ja chciałbym je do oczepin od przygotowań, no to zawsze może dobrać 1, 2, 3, 4 godziny. Jeżeli ktoś planuje sesję narzeczeńską bądź sesję ślubną, to też ją może po prostu dokupić. Można też dobrać sobie albumy czy pakiet dokumentacyjny, czyli większą liczbę zdjęć, ale już bez obróbki. Także ja wychodzę z założenia, że daję jakąś podstawę, a potem klient sobie do tego może dobrać po prostu dodatkowe usługi, na których mu zależy. Wydaje mi się, że to jest uczciwe dla dwóch stron. A co najważniejsze, ta oferta z tego, co mówią mi klienci, jest jasna, klarowna, każdy wie, za co płaci. Bo coś to zmieniało u mnie przez lata, bo kiedyś to wyglądało całkiem inaczej. Pamiętajcie też, że jeżeli macie jakikolwiek problem związany z fotografią ślubną, to mam też dostępne konsultacje online. Takie godzinne konsultacje są dostępne, link poniżej w opisie tego filmu. Teraz jak obliczyłem ceny na rok 2024? Zobaczcie. Brałem pod uwagę to, co mniej więcej ja oferuję, czyli 10 godzin pracy fotografa, 300 zdjęć bez dodatkowych albumów, bez dodatkowych sesji. Na tym mi zależało. Na podstawie 34 ofert, które otrzymałem, wysłałem oczywiście więcej zapytań. Wyszło, że 4000 zł to jest średnia kwota. Najniższa oferta opiewała na 2500 zł, najwyższa na 10 tysięcy. Najczęstsze oferty to przedział 3,5-400. Pytałem fotografów z różnych województw, mniej więcej 3-4 fotografów z każdego województwa i wszyscy wyświetlali się w miarę wysoko w wyszukiwarkach Google. Każdy prezentował w mojej opinii całkiem sensowny poziom, także to nie były jakieś, że tak powiem, ziuty z lat 90., tylko raczej w miarę sensowne wydawały mi się te strony internetowe. Nie przeglądałem ich jakoś szczególnie mocno, ale większość prezentowała, oczywiście rozbieżność była, ale większość prezentowała całkiem przyzwoity poziom. Jedna oferta mnie mocno zaskoczyła, bo otrzymałem propozycję za 3000 zł i pracę dwóch fotografów. To było mocno zaskakujące, bo no to jest dosyć mało za dwie osoby, przypominam. Ale rozumiem, że ktoś może wchodzić na rynek, nie wiem, ta druga osoba się na przykład przyucza i to może być taka kwota, albo ta druga osoba ma być takim zachęcaczem do skorzystania oferty. Ale to tak jako ciekawostka.
Jeśli doceniasz to, co robię i chcesz otrzymywać więcej wartościowych treści, możesz wspomóc mój kanał, zostawiając subskrypcję lub klikając przycisk Wesprzyj na dole.
A co z cenami na rok 2025? No przede wszystkim trzeba je podnosić po prostu jakoś sukcesywnie. Ja wychodzę z założenia, że po prostu z roku na rok jakoś tam podnoszę ceny, delikatnie, mniej lub bardziej. Najczęściej jest to różnica 100-200 zł plus za te dodatkowe usługi, o których Wam już wcześniej mówiłem, też podnoszę na przykład o 50 czy czasem 100 zł, że nie wiem, godzina kosztowała dodatkowa 300 zł, no to teraz będzie kosztowała 350 na przykład, albo 400, tak? Więc na tych dodatkowych usługach też, więc cena łączna, na którą się decydują później klienci, wzrasta tak de facto nie o 100 czy 200 zł, jak podnoszę pakiet ten podstawowy, tylko sumarycznie najczęściej ona wzrasta na przykład o 400 zł.
Ile?
Albo 300, albo 200. Ale żeby w ogóle sprzedawać swoje usługi, to musicie mieć sensowną stronę. Dlatego zobaczcie ten film o tym, dlaczego strona dla fotografa ślubnego jest taka istotna.